Wyobraźcie sobie, że podczas Forum Finansów i Inwestycji, gdzie Snowball, genialna biografia Warrena Buffetta, miała swoją premierę, nie tylko o Snowballu rozmawiano na moim stoisku. Wyobraźcie sobie, że także Katolicy Miliarderzy, książka mojego autorstwa o kolejnym, znaczy nie o, o kolejnym, ale o podtytule Dlaczego nie ma ich w Polsce i jak bardzo są potrzebni, też była przedmiotem rozmów. Między innymi przyszedł pan, który w zeszłym roku ją ode mnie kupił także na Forfinie. No i mówi, że choć sam jest, delikatnie mówiąc, niepraktykujący, bardzo mu się spodobała, bardzo go zainspirowała, do tego stopnia, że pożyczył ją swojemu sy- synowi, któremu spodobała się jeszcze bardziej. No i przypomniało mi to, że moja oferta dla Was jest taka. Jeśli nie masz książki, albo masz książkę, ale chcesz wrzucić donata Donowi, to zrób to teraz, a ja, bez względu na wysokość Twojego donata, wyślę Ci książkę paczkomatem. E, o, a jeżeli będzie on srogi, no to dorzucę jeszcze jakąś inną ciekawą pozycję, niekoniecznie mojego autorstwa. Więc taka jest moja propozycja. E, buycoffee kropka to łamane przez Maciej Gnyszka. Tak można donata przekazać. Linkuję także w opisie tego filmu.